Ocenia.
No rzeczywiście to jeden chyba z najtrudniejszych lat dla sportu ostatnio. No nie było łatwo. Podkreślam wszystkim to, że nie gramy z publicznością, co jest dla nas no, szalenie trudne. Żary są znane z dość fajnej hali, z dość dobrego dopingu. Mamy naprawdę doskonałych kibiców i tutaj się trudno gra, a nam się gra dobrze. Rywalom oczywiście gra się trudno. Kwestia jest taka, że no, dzisiaj są to mecze na takim poziomie troszeczkę bardziej spotkań towarzyskich. Te emocje są dość, dość ograniczone. No ale oczywiście wszyscy są w tej sytuacji, więc musimy sobie radzić. Jeśli chodzi o sytuację nam finansową, my mamy dość stabilną tą sytuację dzięki naszym partnerom. Urząd Miasta Żary i firma Swiss Krono są to filary bardzo solidne, które zapewniają nam mocne, dobre finanse, stabilne. Wiemy już, co będzie nas czekało w przyszłym roku, także możemy sobie wszystko dość dobrze zaplanować. Jeśli chodzi koszykarsko 2020, wydaje mi się, że zeszły rok był dobry, znaczy ten rok jeszcze, ale zeszły rok, zeszły sezon był dość dobry. Co prawda oczywiście odpadliśmy dość szybko w play-offach, no ale to jest jakby na karb tego małego doświadczenia, które jeszcze nie mamy. W tym roku udało nam się pozyskać kilku bardzo dobrych zawodników, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, bo tacy zawodnicy jak Grzesiu Kukiełka, czy Syriatowicz, czy Adam Busz, no są naprawdę doświadczeni, doskonali zawodnicy i myślę, że jakość naszej drużyny jest już dużo większa. Także chcielibyśmy w tym roku troszeczkę mocniej powalczyć, jeżeli oczywiście to wszystko nam się dobrze poskłada, bo niestety COVID pokazuje troszeczkę, że ten sport jest bardziej loteryjny i nie do końca jesteśmy w stanie wszystko przewidzieć. Są spotkania odwoływane, część zawodników choruje, część jest na kwarantannie, niektórzy zawodnicy dość wolno dochodzą do siebie, więc jest ten taki element losowy i ten sezon do końca będzie miał wiele niewiadomych.
A pan, bo mówi pan o tym, że już macie zaplanowany przyszły gdzieś sezon, rok też budżetowo.
Tak.
Czy w tych planach jest uwzględniana druga liga, czy pierwsza liga?
Haha, oczywiście to jest sport, ale musimy też planować takie rzeczy jak ewentualny awans. Musimy to przedstawiać naszym partnerom, z naszymi partnerami rozmawiamy na ten temat i jak najbardziej nasi partnerzy rozmawiają z nami i zapewniają, że nas tutaj wspomogą, bo wszyscy wiemy, że w przypadku awansu, o czym już wszyscy marzymy, no to te koszta i budżet klubu będzie musiał znacznie się zwiększyć, gdyż jakość tych drużyn jest zupełnie inna. Warunki gry i tego wszystkiego będą dużo, dużo wyższe, więc będziemy musieli mieć dużo więcej pieniędzy. No ale o tym rozmawiamy i wszyscy to zakładamy.
A ja to jeszcze tylko zapytam, bo gdzieś...
Prezesie, nie gibiemy się, bo ten biedny widz to Stanie Johnson.
Od jakiegoś czasu gdzieś funkcjonuje, oficjalnie można powiedzieć, bo wcześniej funkcjonowało to nieoficjalnie, teraz funkcjonuje oficjalnie ta wasza współpraca, można powiedzieć, na linii SKM, BC Swiss Krono i gdzieś Zastal też, można powiedzieć, jest to włączone, ale bardziej tutaj jednak wy z SKM-em.
Tak.
No i właśnie jak ta współpraca w zasadzie na linii, powiedzmy, Żary, Zielona Góra się sprawdza pana oczami?
Po pierwsze, no jakby to jest jakby początek tej współpracy, ale już od pewnego czasu pewne rzeczy robimy wspólnie, rozmawiamy, spotykamy się, jestem bardzo zadowolony. Dla mnie to było naturalne od samego początku, że my musimy z sobą współpracować, mamy pewne pomysły, zobaczymy, jak to się nam uda w trakcie. Chcielibyśmy, że współpracować na zasadzie pewne roczniki będziemy wzmacniać SKM, a SKM po zakończeniu, powiedzmy, juniora, tych zdolniejszych, będzie nam dostarczał tych młodych zawodników do naszej drużyny, bo nie ukrywamy, że jest kilku ciekawych zawodników już w tej chwili u nas, a też obserwujemy w tych młodszych grupach też będą zawodnicy bardzo ciekawi, perspektywiczni, którzy nie od razu będą w stanie grać na poziomie ekstraklasy czy ewentualnie pierwszej ligi, ale właśnie taka druga liga, blisko, w Żarach, dobry klub, to dla tych chłopców jest szansa na rozwój i na promowanie się.
Ja powiem tak, no jak każdy sezon tak naprawdę i trzeba było trenować i już tak naprawdę wszystkie mecze teraz w tym sezonie się odbyły, bo w poprzednim nie dokończyliśmy tak naprawdę rozgrywek. Ale no cóż, no każdy sezon przynosi coś nowego, mamy nowy zespół, nowe wyzwania i idziemy do przodu, tak? Tak nie oglądamy się za siebie, staramy się osiągać jak najwyższe cele i miejmy nadzieję, że dalej będzie bez kontuzji i że wszyscy dokończymy ten sezon zdrowi.
No tą pierwszą część sezonu w zasadzie już macie za sobą i gdzieś zaczynacie tę rundę rewanżową, tam wiadomo, dwa mecze wam uciekły z powodu COVID-u, natomiast jakby pan ocenił te wasze dotychczasowe poczynania, bo wiadomo, że gdzieś ten zespół się zmienił personalnie, pewnie gdzieś tam się cały czas docieracie.
No tak. Od początku tak naprawdę my szukamy tego swojego grania i potencjał jest ogromny, natomiast no wiadomo, że musimy się dotrzeć, musimy się czuć na tym boisku, więc każdy trening poświęcamy właśnie temu, żeby razem dobrze się czuć w tym sosie. Natomiast No zobaczymy, co przyniosą kolejne mecze. Przegraliśmy dwa spotkania z mocnymi ekipami. Czekają nas też mecze jeszcze i z Rydzyną, więc Kątami Wrocławskimi, to są mocni przeciwnicy. Teraz wyjazdowy do Pleszewa też na pewno nie będzie łatwy, więc zobaczymy, jak my się w tym wszystkim odnajdziemy, bo musimy wygrywać też z tymi mocnymi ekipami, a nie tylko z dołem tabeli.
A pana zdaniem, no bo też gdzieś jest, tak jak mówiłem, jest pan w zespole już od paru lat, wie pan mniej więcej, jak wyglądała ta druga liga z perspektywy ostatnich sezonów. Ona się jakoś z powodu COVID-u zmieniła, gdzieś ten COVID wpłynął być może na wyniki, na poziom tych rozgrywek, czy raczej nie?
Znaczy, mam wrażenie, że ogólnie te zespoły też się powzmacniały troszeczkę zawodnikami z pierwszej ligi, którzy jednak przez te całe zawirowania wokół sportu na świecie nawet, czy tu w Polsce i już docelowo w tej pierwszej lidze gdzieś zawodnicy stwierdzili, że rezygnują z zawodowego grania i gdzieś pójdą do ligi niżej, przy okazji mając możliwość, nie wiem, jakiejś innej pracy, tak? I to myślę, że zyskało w drugiej lidze na poziomie. Jest parę ekip, które tak naprawdę się wzmocniły właśnie takimi zawodnikami z pierwszej ligi, tak samo jak my, więc, czy z ekstraklasy, więc na pewno te rozgrywki są mocne.
Na pewno jest to trudny okres w wykonaniu też i naszej drużyny, bo nie jesteśmy cały czas w optymalnym składzie. Dosyć sporo mieliśmy, że tak powiem, problemów zdrowotnych i wracamy po, można powiedzieć, ciężkich chorobach. Wszyscy, nie obyło się bez wyjątków. Więc nie ukrywam, też rozmawiamy, żeby jak najszybciej się ten okres, ten rok 2020 skończył, ale też mimo wszystko podchodzę do tego sezonu z taką dużą dozą troszeczkę dystansu, bo na pewno będzie to ciężki sezon, jest ciężki sezon. Druga liga się okazuje też jest ciężka, ciężka, bo wszyscy są, można powiedzieć, ostatnia drużyna może grać z pierwszą i może ten mecz wygrać, więc ta liga jest naprawdę nieobliczalna. Kto będzie, mi się wydaje, miał więcej zdrowia, więcej, mówię, charakteru może nie, ale więcej zdrowia, to mówię, to inaczej będzie wyglądało. My akurat na chwilę obecną wracamy, tak jak powiedziałem. Mam nadzieję, że ten przyszły rok będzie na pewno pod względem zdrowotnym lepszy.
Trenerze, a z Darkiem też rozmawiałem i Darek powiedział coś takiego, słuszną taką uwagę, że w związku z COVID-em i z tym, że gdzieś te kluby pierwszoligowe, nawet ekstraklasowe zaczęły troszeczkę gdzieś redukować, można powiedzieć, swoje koszty, Też no gdzieś ten personalny skład się drugiej ligi de facto wzmocnił właśnie dlatego, że część zawodników gdzieś szukała swojej szansy w tych klubach mniej profesjonalnych i zaczynała łączyć to po prostu gdzieś też z życiem prywatnym, ze swoją pracą. No i Darek sam przyznaje, że mówi, że właśnie przez to ta druga liga, można powiedzieć, że jest de facto przez COVID mocniejsza niż była, tak?
Ja powiem na pewno, tak jak tutaj kapitan zauważył, zgodzę się z nim. Personalnie na pewno można powiedzieć, nazwiska są dosyć mocne na poziomie drugoligowym. Nie ukrywam, że to też jest związane na pewno też z tą dozą pandemii i niepewnością dla zawodników, bo część zawodników gra i pracuje. To jest też dosyć sporo dla nich, bo to jest też obciążenie. Niektórzy pracują też fizycznie, potem przyjeżdżają jeszcze na zajęcia, a jeszcze mają grać mecze, więc tym bardziej dla nich wielki szacunek do tego, że po pracy jeszcze chcą bawić się i w tą koszykówkę, ale przede wszystkim grać i próbować coś jeszcze ugrać, bo jest tutaj dużo chłopaków takich, którzy jeszcze, uważam, ma dużo do udowodnienia. Jest dużo doświadczonych, można powiedzieć, chłopców, którzy już osiągnęli dosyć wysoki basket i chcą pomóc tej ekipie. Mam nadzieję, że to wszystko gdzieś tam zadziała. Nie ukrywam, że gdzieś tam mamy swoje problemy, ale chcemy iść do przodu. Jest mega trudny, trudny sezon, na pewno mamy problem z pozycją numer 5 i to jest dosyć widoczne. Można powiedzieć, mamy dużo rozgrywających, rzucających zawodników, ale pod koszem jest problem i musimy trochę gdzieś tam oszukiwać. I to też gdzieś tam jest nasz mankament w tym sezonie na chwilę obecną.
A jeszcze tylko zapytam o tę rundę, bo ona w zasadzie się skończyła, chociaż tam jeszcze dwa mecze, wiadomo, wam zostały zaległe do odrobienia. Jakby pan ją generalnie ocenił? No i właśnie też znowu na ile tu też pana zdaniem gdzieś może na te wyniki, na ten układ tabeli, który teraz mamy, jest troszeczkę zdefiniowany właśnie znowu przez COVID, do którego no pewnie będziemy wracać jeszcze w najbliższym czasie często.
No patrząc się po tabeli i po wynikach, mamy dwie porażki. Okej, jeszcze nie mamy skończonego tego sezonu, bo mamy dwa mecze zaległe ze względu na COVID, ale uważam, że ta drużyna się buduje, jest to drużyna, która potrzebuje też jeszcze więcej czasu, żeby się gdzieś tam zgrała, bo dosyć sporo zawodników żeśmy zmienili i że tak powiem wymieniamy. Wierzę w tych chłopaków, wierzę, że będziemy gotowi na to, co mamy być gotowi, czyli na play-offy i na pewno oni też mają sobie coś do udowodnienia, bo w krótkiej, co prawda, historii drugoligowej naszej, ale play-offów nie graliśmy, można powiedzieć, raz, tak. Drugi raz nie obyło się, bo były COVID, więc przed nami trzecia dopiero próba, więc można powiedzieć, też jesteśmy klubem, który do tego dojrzewa i wierzę, że tutaj ci chłopcy tak samo dojrzali do tego i też był, można powiedzieć, że zawodnicy zostali też po to też tutaj ściągnięci, żeby dać doświadczenie i tą pewność.